Witajcie. Będzie fajnie. Muszę Wam o czymś powiedzieć, ale nie wiem, jak zacząć. Może powiem dzień dobry jeszcze raz. Zobaczcie, Lublin błyska, czyli coś w nim działa, ale jest to nie wszystko. Poczekajcie na to, co za chwilę nastąpi. Teraz nagrzeję. Widzisz mnie tak, Artur, w okienku? A teraz patrz. Czy wy to słyszycie? Dzyń, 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 to są dzwoneczki świętego Mikołaja. Mikołajki się zbliżają. Pamiętajcie, żeby kupić prezenty w naszym sklepiku, ale pamiętajcie o tym, że Lublin daje radę. Ile to już czasu nie jeździ Lublin? Przypomnijcie mi. Dojechaliśmy nim, to była nasza pierwsza pielgrzymka do, e, z Lublina do Pustelnika i wtedy się troszeczkę powaliło, a potem było już tylko gorzej. Wiecie co? Dawno chciałem wam to powiedzieć. Wiecie co? Wyłączę Lublina, żeby nas nie zagłuszał. Od dawna marzyłem, żeby to powiedzieć. Napój wypadł, trudno. Tutaj dzwoni, ale zaraz wam powiem, dlaczego to wszystko dzwoni. Generalnie to chciałem wam kilka rzeczy opowiedzieć. Ten Lublin, wiecie ile przeczytałem w komentarzach, zezłomuj tego grata, włóż porządnego i w ogóle. Trochę tak jakbym czytał o sobie, bo wiecie, ja jestem trochę jak ten Lublin i przekonałem się o tym bardzo dobrze przez ostatnie miesiące, z tego względu, że tak jak Lublin, kiedy działał, kiedy funkcjonował, kiedy woził samochody, wszyscy go bardzo lubili, wszyscy chcieli, żeby mu coś przewozić i był fajnym samochodem, mimo że kapryśnym. Ja też jestem bardzo kapryśny, złośliwy czasem. Niektórzy się o tym przekonali nieraz. Ale w momencie, kiedy Lublin się popsuł, wszyscy mówili, weź go, sprzedaj, zezłomuj, cokolwiek z nim zrób. Natomiast e, ja na tego Lublina bardzo długo liczyłem, wiele razy mnie nie zawiódł, a to, że troszeczkę się popsuł, no troszeczkę, całkiem się zepsuł. Ale chciałem, żeby on nadal był. W związku z tym konieczna była transplantacja, no można powiedzieć, całego silnika. I wiele osób mówiło, a weź, zrób sobie coś porządnego, jakiś porządny silnik z Mercedesa i tak dalej. Dobra, tylko jak sobie zacząłem liczyć. Silnik w Mercedesie też będzie miał milion kilometrów. Ja wiem, że milion w Mercedesie to tak jak dziesięć kilometrów w Lublinie, nieważne. Ważne jest to, że chciałem, nie chciałem zabierać mu tego charakteru, który ma, czyli takiego nieco kapryśnego, ale zawsze wiernego przyjaciela. I w momencie, kiedy znalazłem silnik, który Był, można powiedzieć, czymś wyjątkowym z tego względu, że prawie w ogóle nie jeździł, prawie w ogóle był z końca produkcji, czyli szczyt techniki, z pompą Boscha i w ogóle wszystko elegancko. Stwierdziłem, tak, robimy to, a nie jakieś tam swapy na Iveco, bo nie dojadę daleko i tak dalej. W momencie, kiedy silnik złożyliśmy, kiedy to wszystko spięliśmy do jednej działającej maszyny, Lublin ruszył. Ja byłem wtedy naprawdę szczęśliwym człowiekiem. Mówię, wreszcie moje kłopoty się skończyły. No, skończyły się na pięćdziesiąt kilometrów, kiedy to dojechaliśmy do Pustelnika, albo prawie dojechaliśmy do Pustelnika, a Lublin powiedział, że no sorry, ale on ma inne plany na jesień. W związku z tym decyzja, pompa zatarta, rozleciała się rzecz, taka, tam jest taka zębatka, ktoś na siłę próbował to złożyć, źle to złożył. W związku z tym mówię, kurczę, nie, nie będę, nie będę szedł na łatwiznę, zregenerujemy tę pompę, pójdziemy krok dalej. No, regeneracja pompy, pewnie wiecie, że za regenerację pompy to można kupić ze trzy Cinquecento, ale okej, kupiliśmy, zregenerowaliśmy i zaczęła się jazda. Bo po ustawieniu wszystkiego na wartości fabryczne, tutaj jest, po odkręceniu nie chciał palić. Wszyscy mówią, daj mu plaka, na plaku zawsze pójdzie. No i to był błąd. Dlaczego? Z tego względu, że na etapie składania po raz kolejny tego Lublina, kiedy w pompie zmienili zębatkę, źle włożyli, między zębatką a silnikiem element, który żeby pasował dobrze, skoro tam było przestawione, to tu trzeba było odwrócić, zostało odwrócone, w związku z tym nie miało prawa to działać, był zupełnie inny kąt wtrysku, czyli w innym momencie podawał silnik paliwo, żeby wybuchło, bo wiecie, silnik to tłok w cylindrze chodzi i on wybucha i wtedy to wszystko się kręci, działa. Wszystko było ustawione na wartości fabryczne. Wszyscy mówią, trzeba było dać do fachowca. Wiecie, tak, trzeba było wszystko, trzeba było kupić sobie nowy, nowy samochód, trzeba było wszystko nowe zrobić, tylko kurczę, skąd na to brać pieniądze? Ja miałem kilku przyjaciół, którzy postanowili mi pomóc, którzy robią na co dzień samochody, dużo bardziej zaawansowane technicznie niż Lublin. No i potem na pewno wiedzieliśmy, że jest to kwestia ustawienia kąta za kontra wtrysku. No i udało się. E, mieliśmy specjalne urządzenia, wszystko ustawione jak trzeba. No i kolejny, piąty chyba rozrusznik, ale piąty rozrusznik był popsuty od samego początku, bo na Bendixie nie, nie wystrzeliwał i nie dokręcał. W związku z tym moja ręka robiła za Bendix i go dociskaliśmy, ale potem zaczął puszczać dalej. Więc wtedy też się nie udało. Rozebraliśmy wszystko jeszcze raz i od nowa zaczęliśmy składać i wtedy okazało się, że rzeczywiście jest tam zamieniona rzecz. Więc wcześniej, gdy były dwie rzeczy zamienione o sto osiemdziesiąt stopni, to jest o trzysta sześćdziesiąt, czyli tak jakby w ogóle nie było. Więc jak to wszystko zostało zamienione, ułożone, to Lublin zapalił. Słyszeliście, jak on pali? Jak pięknie pali? Ja po prostu dzisiaj rano byłem w niebo wzięty i mówię, no dobra, idziemy, mamy do odebrania bardzo fajny samochód, jedziemy po niego zaraz. No i przy skręcaniu Co się stało przy skręcaniu? O! Widzicie, co to jest? To jest rolka od napięcia paska, który jest, idzie do alternatora, wspomagania pompy wody. Co się z nią stało? Jeżeli to naprawię, a naprawię, bo to nie jest duża rzecz, albo pospawam, albo uda mi się kupić nowe. Honker dwa tysiące też coś takiego ma, Lublin mi trzyma, więc trochę jest pomysłów, jak to zrobić. Ja to na pewno zdobędę i jeżeli zrobię trzy rundki wokół komina i on się nie popsuje, to obiecuję, że pojedziemy za granicę Lublinem w jakieś takie bardzo odjazdowe miejsce. Za granicą. I nie będę się w ogóle bał, pojadę. Najwyżej będzie klasyczna laweta nas ściągała, nie wiem, spod Paryża, spod, nie wiem, Luksemburga, nie wiem, gdziekolwiek pojedziemy, ale pojedziemy pokazać Wam, że jeżeli włożysz serce, nawet ktoś Cię kopie, że on nie chce, to czasem trzeba warto pomóc mu, mimo tego, że się broni przed naszą pomocą. I tak jest z tym Lublinem. On jest kapryśny, ale, ale trzeba na niego liczyć. Strasznie dużo gadam. Jak Skarb Narodu mówi, że dzisiaj pojedziemy ratować kolejnego klasyka, to może się walić, śnieg padać, cokolwiek, a i tak uratujemy. I żadne takie roleczki nie sprawią, że tego nie zrobimy. W oczekiwaniu na Areczka posłucham sobie czegoś, co dawno nie słyszałem. O, chyba już jedzie. O! Cześć!
Cześć! Czy ktoś tu wzywał klasyczną lawetę?
Ha, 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 ha. Dobra, chodź, coś ci pokażę. Słyszysz?
Słyszę.
Co?
Chodzi.
Chodzi. Wiesz, co było?
Pasek.
Nie, nie, pasek, zły kąt, ale nieważne.
Czyli jestem niepotrzebny.
Kurde, niepotrzebny jesteś, zawsze potrzebny, ale patrz. Każda laweta jest tak dobra, jak jej najsłabsza część, nie? Patrz. Wiesz, co to jest?
To jest rolka napinacza.
Tak.
A to są dwie rolki napinacza.
Nie, to jest, to jest wspornik i rolka i one jak są oddzielnie, to nie działają, wiesz o tym.
To jest...
W związku z tym Areczek jak tylko usłyszał, że jest potrzebny, a wiedział, że dzisiaj będzie składany Lublin, to myślał, że go wkręcamy.
I tak przyjechałem i naprawdę, jak przyjechałem i patrzę, Lublin chodzi, to, to pomyślałem, że, że mnie wkręcacie.
Tak sobie. <laughs> Wkręcaliśmy to my się przez kilka rzeczy. Wiesz, że to jest siódmy rozrusznik już?
Czyli y, rozumiem, że masz zniżkę na rozruszniki.
Kurde, ja już, wiesz, że był taki moment, że nie było już w Warszawie części do regeneracji Lubli, do tego rozrusznika, bo we wszystkich wszystko wykupiliśmy w punktach?
Ja myślę, że musi powstać książka Robert Brykała i jego Lublin.
Ale wiecie co, to jest w ogóle taka historia, którą zrobię, ale żeby nikt nie miał przez to koszmarów, to będzie książka dla dzieci. I...
I Arturek będzie rysował tego Lublina.
O, ten Lublin sam się porysuje.
Nie, ja myślę, że tutaj jeszcze chwila albo już możesz dać doktorat na temat naprawy Lublina.
Czy ty wiesz, e, jak...
Ja nie, ja się chciałem zapytać, co było w nim niewymieniane?
Co? Poczekaj. Ale tak w ogóle?
Tak w ogóle, co by jeszcze mogło mnie zaskoczyć?
Dach na przykład jest oryginalny, bo tak, rama została zmieniona, najazdy zostały zmienione, bo ja już go kupiłem.
A, okej.
Drzwi zostały wymienione, przednie błotniki, belki nie było, o deska jest, a deska też była, kierownica też była wymieniana.
Ale się nie popsuje. A, no deska się nie popsuje nawet. No.
Ale ona się popsuła, wiesz, i też była wymieniona.
Aha.
E, e, wskaźnik paliwa już trzy razy był wymieniany. I takie są, niektórzy mówią, że nawet, a i szyba przednia nawet była wymieniana. Wszystko było w nim wymienione i niektóre rzeczy już kilka razy. Na przykład, jak to nie, nie wierzysz w Lublina?
Już nie ma co się popsuć.
Dzisiaj e, e, mieliśmy pokaz...
Ja chyba wolę żukiem jechać na, albo Nysą na Złombol niż Lublinem.
Nie, bo ty po prostu idziesz na łatwiznę.
Nie, żukiem to jest łatwizna, tak.
W porównaniu z...
Albo Nysą, <laughs> tak, tak.
No dobra, dobra, jedziemy, koniec, bo późno.
No dobra, no to co?
No.
To ja jestem potrzebny czy nie?
Zostawiamy.
Bo ja już...
Jesteś, jesteś, jedziemy.
Ale jak on chodzi?
Ale jak bez wspomagania pojadę, bez e, alternatora, e, chłodzenia i w ogóle. Ja wiem, że jest zimno i nie trzeba się chłodzić, tylko ogrzać.
No dobra.
Jedziemy.
To jedziemy, no to.
A wyłączę światełka, bo rozładuję akumulator. Cześć, Artur! Dojechaliśmy. Tak jak widzieliście na zdjęciu, mała zmyłka, ale tarpan. Dawno nie było niczego o tarpanie, a my kochamy tarpany, ponieważ tarpany są kwintesencją polskiej motoryzacji. Niektórzy się obrażą, ale taka jest prawda, z tego względu, że te samochody były troszeczkę jak nasza motoryzacja. Nie do końca wszystko działało, nic nie pasowało, a jednak byliśmy tego spragnieni, tego potrzebowaliśmy. I mimo że były z tym problemy, to i tak je kochaliśmy. To jest bardzo trudna miłość. Uwierzcie mi, że mało osób w tym kraju tak kocha tarpany jak ja. Ja uwielbiam tarpany. To jest wersja bardzo ciekawa. O więcej opowiemy, jak zapalimy więcej światła. Teraz przystępujemy do załadunku, bo już jest późna godzina. Trochę nam się zeszło dzisiaj przez Lublina.
Ale przynajmniej jesteśmy na miejscu. Jest zimno, ale udało nam się załadować tarpana. Tarpan jaki jest, każdy widzi. Natomiast mnie bardzo cieszy, że jest na nim mało korozji, że korozja jest po prostu wolna. Więcej o tym tarpanie opowiemy chyba rano, jak już rozładujemy, jak już będzie wszystko można pokazać po widoku, bo tak po ciemku to żadna frajda. Plan był taki, że przyjedziemy Lublinem do południa, tutaj sobie wszystko ładnie nakręcimy, ale wiecie, <laughs> zobaczcie co mam. To tak będzie więcej widać, co mam. Hmm. Nie jest co prawda do Lublina, ale jest do Żuka. Pamiętacie, jak mówiłem, że w Żuku był też popsuty i odpalałem z korby? No, dobrzy ludzie pomogli. I mam rozrusznik do Tarpana, Żuka, Nysy, ale nie do Lublina. Psy szczekają. Polonez. Dobra, jedziemy. Naprawdę jest fajnie. O, o, jak ciężko. Nie otworzy się, nie otworzy. Bardzo ładna buda, jutro wam opowiem. Znaczy jutro, za chwilę w filmie to za kilka minut, a w rzeczywistości będzie to już niedziela w dniu premiery. Dzień, w którym przegraliśmy z Francją. Co prawda jeszcze mecz się nie odbył, ale pozwolę sobie bycie prorokiem. Zresztą jakbyśmy wygrali z Francją, to i tak by nikt nie oglądał tego filmu, bo wszyscy by świętowali. Dobra, ruszamy. Na razie. Chwila, moment. Na filmie to ledwie kilka sekund, a w rzeczywistości minęła cała noc, poranek, a my jesteśmy w miejscu, gdzie wieczorem rozładowaliśmy tarpana. Klasyczna laweta pojechała sobie. Areczku dziękujemy, bardzo nam to pomogło. I dzisiaj obiecaliśmy pokazać Wam, jak wygląda to cudo. Cudo, cudzysłów. Każdy ma takie cudo, na jakie zasługuje. Każdy ma takiego tarpana, w jakim kraju żyje. Zobaczcie, jak pięknie.
Mm. Jak to było z Fioną? Piękna w dzień, a w nocy już nie taka bardzo. No właśnie, z tarpanem jest na odwrót. W nocy, jak światła nie było, wyglądał dużo ładniej. Wyciągamy go, aby pokazać Wam kilka ładnych elementów, jakie w nim są. Nie śmiej się, Artur, ja wiem, że Ty nie lubisz tarpanów. Ty pamiętasz, jak jeździliśmy podobnym tarpanem, tylko było trochę śniegu, trochę lodu. Przyjechał wtedy ten tarpan, którego znacie z wystawy i było bardzo ślisko. I on dokładnie stał w tym samym miejscu. Pan Bogdan przyjechał go, uruchomił i to był błąd.
Ja widzę jeszcze dwa zbiegi okoliczności. Taki sam kolor i czarne blachy.
Zróbmy taki mały kawał naszym widzom. Wstawimy tarpana na lawetę, bo on na tyle jest mobilny. Wstawimy na miniaturkę zdjęcie tarpan na Lublinie i wszyscy będą myśleli, że już Lublin działa do końca. A potem jak zaczną oglądać, no to wtedy zobaczą, że to po prostu jest może nie tyle wkrętka, jak to się mówi, takie clickbaitowe zdjęcie?
Tak.
Zrobimy takiego clickbaita. Możecie wierzyć lub nie. O kurczę, ale tu jest rzeczy dziwnych. Ale to będą pierwsze jego metry pokonane o własnych siłach. Grzeje świecę i zaraz się okaże, że akumulator nie działa na pewno. Ha, ha, ha! Na tym podłym akumulatorze to ja nie wiem, czy go wciągniemy. No dobra. Akumulator jest słaby, każdemu się zdarzy. Ty jak masz słaby akumulator, to też nie odpalasz. Ale mam bosterka. Na bosterku Lublin powinien już odpalić. Chwila prawdy. Bosterek podłączony. O! Mgła. O tej porze roku mgła to normalna rzecz, nikogo nie powinna dziwić. On jedzie!
Rozwinąć wciągarkę można, ale ja już jej nie zwinę, do tego potrzeba więcej prądu. A prąd weźmiemy z Bostera. O! I tu kabelek dociągniemy. Czy widzisz, ile brakuje? Naturalne środowisko, dwie nieruchomości. Jedna przez chwilę się troszeczkę poruszała. Pokazujemy go Wam od gorszej strony, tam gdzie jest wgnieciony błotnik. Ten model, egzemplarz, pochodzi z okolic Grójca, Radomia, województwo dawne radomskie, tablica czarna R O F, F na końcu, nie V. Generalnie stan, on był kiedyś remontowany i to widać po kilku detalach, ale nie ma tarpanów, które tak za bardzo nie były remontowane, bo one od początku były źle zrobione. Przede wszystkim widać to po progu, który został wspawany z kawałka kątownika. I to jest jedna z lepszych rzeczy, jaka, jaką zastosowano w tym egzemplarzu, ponieważ próg z kątownika charakteryzuje się tym, że raczej nie zgnije, a raczej nie tak szybko. Przedni błotnik, zobaczcie, to jest dosyć charakterystyczna rzecz, przetłoczenie pod polonezowski kierunkowskaz i to zdradza troszeczkę rocznik tego egzemplarza, osiemdziesiąty trzeci. Końcówka schyłek modelu dwieście trzydzieści trzy. Jeszcze Wam jedną rzecz pokażę, bo to też jest ważna. Tarpan dwa trzy trzy, ja założę rękawiczki, bo znowu będę zaraz cały uwalony. Przede wszystkim e, miał taką ramę od początku, to się nazywały o profile Omega. Tu już te profile są kwadrat prostokątne, takie bardziej zbliżone do tego, co było stosowane w Żuku. I taka rama właśnie była w ostatnim roczniku. To była już taka przejściowa wersja z ramą od modelu dwa trzy siedem, dwa trzy dziewięć, taka jak była później. Zupełnie nieźle zniosły próbę czasu wszelkie metalowe elementy, których, na których była paka. Niestety cała paka, jakby wam to powiedzieć, zobaczcie.
Drewno nie wytrzymało próby czasu, ale to nie jest duży problem. Zaraz zaczniemy coś z tym robić. Ja myślę, że taką pierwszą rzeczą, którą byśmy chcieli zrobić, to żeby mu zrobić prakę, pakę. Kupimy deseczki, zrobimy ją i zobaczcie, akurat przypadkiem zupełnie stoi nasz żuczek. To jest praktycznie taka sama paka i zastanawiam się nad dwiema rzeczami. Ponieważ całe te profile, wszystko tam jest e, zgniłe. Może ktoś z Was ma, oczywiście w Warszawie albo gdzieś w najbliższej okolicy, takiego żuka, który reszta jest zgniła, nie za bardzo rokuje, ale ma w miarę zdrowe elementy paki, bo tak naprawdę to wszystko jest dokładnie takie same. Zresztą, co tutaj dużo gadać. O, zobaczcie. Jak tak sobie przyłożymy, to niby jest tak samo. Dokładnie takie same zawiasy. Tutaj wszystko jest takie same. Tutaj te mocowania, tu jest zastąpione e, prętem, ale generalnie w oryginalnie to tak było. I zobaczcie, tu naocznie widzicie, jaka jest różnica w długości paki tarpana i żuka. Łatwiej jest coś skrócić niż coś przedłużyć. Więc jeśli ktoś z Was ma pakę do żuka, bo już nie, tarpanie pewnie będzie trudno, to pewnie chętnie od Was zanabędziemy. Ja jeszcze sprawdzę jedną rzecz, bo niektórzy mówią, że paka tarpana jest węższa. Zaraz obalimy ten mit w bardzo prosty sposób. Wiesz, Artur, w jaki?
Przyłożymy.
Tak. I cóż my tu mamy? Paka od żuka jest dokładnie taka jak paka od tarpana. Nawet jest tablica, zobaczcie. Czarna tablica, a deszcz zmył ją i aluminium wróciło do swojego naturalnego, utlenionego koloru. Ech. Zmęczyłem się, bo to jednak walka z tarpanem nie jest zbyt równa. Ale zobaczcie. Drzwi, no powiem Wam, poza tym, że one tak brzydko zawsze były pospawane, to tutaj nie jest tak źle. Drzwi są proste, cały ten element, wszystko jest prościutkie. Tak naprawdę trzeba będzie wyrównać próg, żeby zrobić dokładnie taki, jaki był fabryczny, czyli on ma lekkie podcięcie. Tu jest skrócony.
Zaskakująco dobrze wygląda tylna ścianka.
Robert, a ona się przesuwa?
Tak, przesuwa się razem z tarpanem. Jak wciągaliśmy lawetę, to ta ścianka najpierw była tam, a potem ją przesunęliśmy tutaj.
Bo to jest moja ulubiona rzecz w, w tarpanie.
No tak, ale ten tarpan e, ma nieruchomą, wiesz o tym. Względem tarpana jest nieruchoma, a względem całej reszty się rusza.
Szkoda. To nie ma najfajniejszej rzeczy.
Wiesz co? Ja ci pokażę taką ram, taką ściankę, to sobie założysz do swojej... Do czego swojego? Do Toyoty sobie założysz.
O!
Ale zobaczcie. Tutaj wszystko wygląda zupełnie nieźle. Słynny rozrusznik. O, tu jakbyście mieli trochę wyobraźni, to byście sobie wyobrazili, że to są błotniki. I oczywiście trzeba troszeczkę podłatać, bo tu ten element, gdzie były chlapacze, odpadł. Ale jest naprawdę nieźle. Boczki niestety się rozleciały, bo tutaj... Ale ja jeszcze takie boczki niedawno widziałem, można kupić nowe. O, może spróbuję zamknąć. O, o, nie daje się. Ale to jest kwestia regulacji i wszystko będzie jak trzeba. Tylny pas od zwykłego tarpana, tu jest mocowanie. Lampy od zwykłego tarpana, które zwykle są pionowo. Tu podtłoczenia pod zawiasy. I cała reszta wygląda naprawdę zdrowo. Obstawiam, że tak naprawdę w przypadku ramy i całej tej konstrukcji z tyłu wystarczy nam dobre piaskowanie i zabezpieczenie antykorozyjne. Potem pomalowanie tego na czarno i tarpan będzie wyglądał bosko. Drugi błotnik dzięki temu, że nie został trafiony, jest zdecydowanie bardziej zdrowy. Tu jest do wy-, wymiany, powiedzmy, taka ćwiarteczka, ale to zdolny blacharz bez problemu sobie poradzi. Tu jest rdza, ale ta blacha jest na tyle gruba, że powinno się to poradzić. Z tego co pamiętam, to te drzwi się nie otwierały, więc nadal się nie otwierają. My się takiej roboty nie boimy i kolejnego tarpana na drogi przewrócimy, żeby niektórzy mogli kląć, jaki to jest szajs, a my po prostu pokażemy, jak się kiedyś podróżowało i tym naprawdę daje się fajnie podróżować. Takiego tarpana zielonego kiedyś też w okolicach Grójca kupiliśmy, też województwo dawne radomskie, i też był, tylko że on miał pakę, plandekę i to wszystko. I on pomagał kiedyś Lublinkowi. Dzisiaj Lublinek służy za taką platformę do pokazywania samochodu, do pokazywania tarpana. Ja jestem bardzo dobrej myśli i wierzę, że ten tarpan za chwileczkę wróci na drogi. W tym roku to raczej nie, bo już jest końcówka roku, ale w przyszłym na pewno. Co mogę więcej powiedzieć? Chyba wypada się już żegnać, powiedzieć Wam kilka słów ciepłych, może zimnych.
Dajemy radę. Pamiętajcie o tym, że końcówka roku, za chwileczkę będą święta. Idealny czas na prezenty. Zapraszamy do naszego sklepiku. Oczywiście kalendarze. W kalendarzu jest oczywiście tarpan, w-, zrobione zdjęcie w okolicy Grójca. Nie, to co jest w kalendarzu to nie jest, ale kupcie, zajrzyjcie i powiedzcie mi, gdzie ono było robione. W komentarzu napiszecie, będą nagrody. Pojawiły się też zupełnie nowe bluzy w naszym sklepiku Back to the P R L z Polonezem DeLoreanem. Bardzo fajny projekt i taki trochę przenoszący nasz win-, was w inne czasy. A co ja mogę powiedzieć? Kasę jak zwykle przepuścimy na rozruszniki, regenerację pomp i inne rzeczy. Wiecie, mieliśmy kupić mikrofon, bo tak się skarżycie, ale wiecie, że za jeden mikrofon to można kupić trzy rozruszniki. Ile, Artur, kosztuje mikrofon?
siedemset pięćdziesiąt złotych.
Nie, no to dwa rozruszniki można kupić. A wiecie, a tutaj jest siódmy już, więc y, pamiętajcie więc e, Patronite i inne rzeczy. A dzisiaj to naprawdę już jest koniec. Nie wiem, jak wasze e, opinie po meczu Polski z Francją. My jesteśmy przed, wy jesteście po, więc zakładam, że jeżeli Polska wygrała, to jesteście tak szczęśliwi, że oglądacie to jeszcze szczęśliwiej, a jeżeli nie, to się pocieszamy tym, że my mamy tarpana, a Francuzi go nie mają. Na tym kończę. Do zobaczenia. Hej!